Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Zuber, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Prototype dwa. Na samym początku, Boże, początku, wybaczcie mi za mój dosyć nosowy głos, aczkolwiek jestem dosyć chory, jednak chciałem wykorzystać ten moment, że nie muszę chodzić teraz na zajęcia i nagrać coś dla was. Wow. Także postanowiłem dokończyć tego prototypa i w międzyczasie już leci nowa seria pewnie na moim kanale, bo mam nagranego tego prototypa bardzo do przodu. Mm, także... a w sumie nieważne. Okej. Okay. Jesteśmy oczywiście w czerwonej strefie. Ostatnio nagrywałem tak dawno, że nie pamiętam w ogóle, co żeśmy ostatnio robili, ale zakładam, że jakąś misję główną. Albo i nie. Nie wiem naprawdę już. Aczkolwiek dzisiaj na pewno sobie wykonamy jakąś misję główną. Eee, spadam. Nie, nie spadłem. Jestem tylko piętro niżej. Dobra, moi drodzy, spójrzmy sobie na naszą mapę i co my tutaj mamy. Mm, mamy dalej coś z Sabrinką naszą. I mamy z Ruxem, pułkownikiem. I mamy te terminale Blacknetu. Heh. Wiecie co, ja te terminale Black, Blacknetu na razie sobie oleję. Czekajcie, tu jest e, drapieżnik, ofensywna i specjalista. Okej. Mm. Kurde. Mam zagwozdkę rzeczywiście. Ale myślę, że wykonamy sobie misję z Sabriną, żeby obczaić dalej, o co z tą kobietą chodzi, czy tak naprawdę możemy jej ufać, czy też nie. Eee... Kurde, byłem pewny, że jeszcze chciałbym wam coś przekazać, ale najwidoczniej nie jest to takie ważne, ponieważ już zapomniałem, o co chodziło, co chciałem wam powiedzieć. Nieważne. Lecimy sobie do naszego celu. Także jeszcze raz bardzo was przepraszam za mój głos, który z pewnością nie jest idealny. No ale nic, tak to jest, jak ma się katar. Daleko to jeszcze jest. To jest... Oj, oddział specjalny. A, co zabijemy ich. Czekajcie, patrzcie, ja się tutaj przemienię. Nikt mnie nie zauważy. Eee...
I po oddziale. Okej. I zanim jakiś tam alarm przyleci, czy coś takiego. Czy alarm przyleci, Boże, patrol. Wow. Wanna fight? Dobra, zamienię się w Hellera. Co ja będę jakimś frajerem. O, okej. Zobaczmy, pani Sabrino, co masz nam do powiedzenia.
Looks like you're still breathing.
Yeah, no thanks to you. Listen, Project Firehawk is a bombing run. They're gonna burn the whole city.
Hmm, to ciekawe.
Already knew that. I need details.
How about a fleet of helicopters loaded with thermobaric rockets? They're hitting Red Zone first, then the rest of N Y Z. How you ever got along without me, James Heller? I'll never know.
Keep dreaming.
Heh. No zapowiada się ciekawie. Operacja Firehawk. Pro, projekt Firehawk ma się wkrótce rozpocząć. Dojdzie do unicestwienia zarówno zainfekowanych, jak i niezainfekowanych, w tym również Mai, czyli naszej córki.
So where are these choppers?
They've got multiple pads around the Red Zone. First one you should hit is a converted dock on the East River.
Okej, możemy uprowadzić też śmigłowiec. To będzie nasza... Dostaniemy bonus za to, jeżeli uda nam się uprowadzić. Także postaramy się. O, tu jest ktoś z tym. Z mutacją. Fuck, fuck, fuck. Nie, ja muszę być tym jednak. A, jakieś skanery tutaj macie? Chyba nie. A ja ich wszystkich zeżrę. Chciałbym bardzo. Obserwowany. Dead, dobra. Cholera, no walnąłem go. Co za frajer, dobra. Ah. Już pójdźmy tu, gdzie trzeba. Nie będziemy się bawić.
Lined up like fucking dominoes.
No. I co teraz? Ta misja bardzo szybka była. Okej, ktoś mnie tutaj zauważył, aczkolwiek ten jest chyba najsłabiej strzeżony. Ci się troszkę na mnie tutaj patrzą.
Red Crown, this is Bishop. We have a tango targeting the Firehawk choppers.
I koniec.
Continue. Heller, can you hear me?
<laughs>
They've deployed some of the helicopters.
Where are they?
In the park, the streets, they're killing everybody. You'd better hurry before they target something important.
Okej.
Couldn't pretend I didn't hear that.
Hostile is airborne. Shoot that chopper down. Say again, hostile is airborne. Bishop, this is Firehawk one one. We've got hostile targeting us. Please advise. Over. Firehawk one one, we have orders to continue mission. Stay on course. Over.
Dobra, ja wysiadam. To był bardzo dobry moment, żeby wysiąść. Nice, jakiś slow motion. Czekajcie, i tutaj chłostacz się przyda na nie. Co za frajer.
How many choppers do these assholes have?
Odblok- zablokowałem chyba idealnie. Dobra. I jeszcze jeden cios. I po nim. Okej. Dobra, zmieńmy się na razie w tego naukowca. Teraz znowu w Hellera i lecimy do naszych śmigłowców. Mam nadzieję, że nie odfrunęły one zbyt szybko, daleko, może zbyt szybko. Eee, tak. Gdzie jesteście, moje śmigłowce? Wejdźmy sobie wyżej tutaj. Termobaryczna. To jest broń termobaryczna, nie broń, broń termiczna, jak ja to źle przeczytałem. Bum. Bum. Jezus! Umarłem.
Heller, I keep hearing reports of an ammo depot near you.
O Boże.
Sounds like the jackpot.
Sending you the location.
<laughs> Tak, to mój szczęśliwy dzień, no. Nie powiedziałbym.
Heller, I keep hearing reports of an ammo depot near you.
Sounds like the jackpot.
Sending you the location. You destroy that, you destroy any hopes they have of leaving New York a smoldering mess.
Dobra. Cholera, spadam. Ja nie chcę spadać. Dlaczego?
Kurde, tu jest jakiś bunkier.
Quartermaster, we have a hostile at the stockpile.
Czekajcie, bo to nie tak się robi.
Heller, that bunker is shielded like you wouldn't believe. You'll need some massive firepower to break through it.
Czekajcie. No nie, ja muszę zmienić sobie na to. Okej, teraz pójdzie łatwo. Przynajmniej powinno pójść łatwo. Rób to, co ci każę. Czy to jest śmigłowiec? Chyba nie, tu jest po prostu...
Checkmate, this is Quartermaster.
Dobra.
Base Alpha's getting hammered. I think the structure's about to give way.
Czyli ten bunkier jeszcze nie umarł, krótko mówiąc.
Quartermaster, listen very carefully. We cannot lose that base.
Mi...
Our entire thermobaric reserve is inside. Do anything it takes. Anything.
Dobra. To może nie być takie łatwe. Czekajcie, czy ja tak w ogóle zadaję jakikolwiek damage temu? Chyba tak. Zadaję damage, tylko że to jakoś łatwiej na pewno idzie zrobić.
Shit. The ordnance is taking fire. I'm trying to disarm it, but it, it could touch off at any second.
No zaraz wybuchnie.
Dobra, to trochę potrwa. Zniszczenie takiego bunkra. Patrzcie, ludzie tu przyszli i się patrzą. A w ogóle jest błąd w napisie, patrzcie, bunkier z bronią termobaryczną.
The base is going up! All units evacuate!
This is Red Crown. Belay that evac order and...
Up your ass, Red Crown! All units get out of there!
Dobra. Czekajcie, czy to wybucha? To na pewno wybucha. Nie strzelajcie do mnie teraz. Dobra. No rozwaliłem, tylko że zginąłem. Oj, oj, oj. Jeszcze raz, moi drodzy.
Heller, I keep hearing reports of an ammo depot near you.
Sounds like the jackpot.
Sending you the location. You destroy that, you destroy any hopes they have of leaving New York a smoldering mess.
Czekajcie, ja bym chciał sobie uprowadzić śmigłowiec. To mi się chyba nie uda. Chłostacz. Dobra. Padł. Kolejny tam jest, widzę gnoja. <clears throat> Ała, boję się, boję się. Ała. No chodź tu, chodź tu.
Patrzcie, umarł. Jakim cudem on umarł? No nieważne. Dobra. Okej. Ja bym chciał uprowadzić ten czołg. Chociaż w sumie nie, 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 nie. Nie chcę uprowadzać tego czołgu. Dobra, zamieńmy się w tego frajera teraz. I biegniemy tam, gdzie trzeba. W sumie nie wiem, gdzie trzeba. Tu jest śmigłowiec, dobra. Czyli tutaj trzeba. Dosięgniesz stąd? Dosięgniesz. I koniec. Nie. O fuck. Jest.
Don't forget the ammo depot.
Don't forget to never talk to me like that.
Dobra. Teraz by się przydało jakiś czołg przejąć. Żeby móc to rozwalić z daleka. E, ponieważ... No nie ukrywajmy, że w ta-, w taki sposób, jak ja to zrobiłem wcześniej, to to nie był dobry pomysł z pewnością. Wow, dobra, wziąłem... Dobra. Giń. Patrzcie, mogę sobie chłostaczem ich przyzywać. Znaczy przyciągać, przyzywać, Boże. Tu, tam jest czołg, dobra. Dobra. Włażę Heller na ten, ten. I uprowadzamy czołg. Dobra, za późno. Boże, kto do mnie strzela? Wow, ale wziąłem sobie porządną maszynkę. Ale ta maszynka tego nie rozwali, co? Pewnie, że nie. Co z tego, że są kuźwa pociski, nie wiadomo jakie, jak nie rozwali murka betonowego, no bo po co? Okej. Fuck. Już, dobra, już myślałem, że... że się gdzieś zablokowałem. Cholera jasna.
No właśnie, tylko jak do tego bunkru wjechać? Oto jest zapytanie. Kurde, czołgu! No nie, zablokowałem się w tym.
Yeah, this should do the trick.
Checkmate, this is Quartermaster. Base Alpha's getting hammered.
Dobra, tak to się powinno udać.
I think the structure's about to give way. Quartermaster, listen very carefully.
Szybko zanim...
We cannot lose that base. Our entire thermobaric reserve is inside. Do anything it takes. Anything.
Nice, dobra, udało się. Teraz się udało.
Red Crown, this is Bishop. We've lost all of the Firehawk units. The operation is a failure.
Dobra.
Over.
Damn straight it's a failure.
No to uciekamy.
Just like you were to your mama, asshole.
Powin-, powinniśmy dać radę uciec. Cholera, no. Będą mnie strzelać tu. Dobra. Po prostu za ten blok tutaj wlecimy. I koniec misji. Zaraz powinien być. Tylko ten wskaźnik spadnie dokładnie. I co teraz? Spotka się z Galloway. To się zapowiada bardzo ciekawie, ponieważ nasza Sabrinka, no cóż, nie jest osobą, której moglibyśmy w stu procentach zaufać z pewnością. No ale to się okaże. O co tym razem chodzi. Mi się cały czas wydaje, że ona wykorzystuje nas do swoich celów, ale zobaczymy, czy mam rację.
Come on. The way I see it, I helped you. And then I helped you some more. So you owe me.
That's the way you see it, huh?
You know it's true. But here's the... <sighs> Come here. We work well together, Heller. James, let's get the hell out of this place. Forget Mercer. We could build something all our own. We do make a pretty good team, don't we?
I don't want to get between you and Mercer. Besides, I'd probably catch something.
Cholera, biją mnie.
Dobra, no to wykonaliśmy sobie kolejną misję główną. Eee... Dawaj, że. Okej. No i cóż, moi drodzy, ja myślę, że to by było chyba na tyle dzisiaj. Znaczy w tym odcinku, bo ja dzisiaj coś pewnie jeszcze nagram. Także cóż, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i do usłyszenia w kolejnych. Trzymajcie się, bye bye.